Po dosyć długim okresie e, udało nam się zrealizować zadanie inwestycyjne dotyczące e, budowy fotooptyk. Celem tej instalacji jest zdecydowanie lepszy odzysk surowców wtórnych. Jesteśmy pod wrażeniem, ponieważ w tej chwili jesteśmy na etapie testów jeszcze e, i przynajmniej można pochwalić się, przynajmniej dwadzieścia procent, dwudziestoprocentowy będziemy mieli wzrost, opty, wzrost odzysku surowców wtórnych.
Jak przyszłam do samorządu na początku dwa tysiące piętnastego roku, nie wiedziałam nic, kompletnie nic o, o zagospodarowaniu odpadów. I tutaj się zwracam tutaj też do włodarzy, którzy w, i naszych gmin, którzy, którzy no zawierzyli, jak powiedziałam wtedy, dajcie mi kilka miesięcy, ja coś tutaj spróbuję to uporządkować. Zawierzyli i teraz mamy silny związek, który, do którego należy spółka Czysty Region. Jesteśmy samodzielni, mamy możliwość zagospodarowania odpadów, mamy możliwości logistyczne dowożenia odpadów. I teraz, jak pamiętamy, mamy RIPOK, który otworzyliśmy kilka lat temu, a teraz mamy kolejną inwestycję, która jest zgodna z, z przepisami, to znaczy odzysk surowców jest coraz większy. Cieszy mnie to bardziej, nawet sobie nie wyobrażałam, że taki duży związek i tak mocny związek, który jest silnym, silnym związkiem nie tylko w województwie opolskim. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że dalej będziemy wspólnie go rozwijali.
Kiedy pani prezydent Sabina Nowosielska obejmowała tekę prezydenta miasta, to przypomnę Państwu, że to był czas, kiedy ważyły się w ogóle losy zagospodarowania odpadów w Kędzierzynie Koźlu i okolicach, bo już wtedy mieliśmy zawiązany związek. I gdyby nie ogromna determinacja i odwaga pani prezydent, bo przypomnę, że było już za późno na to, żeby pozyskać jakieś środki na, na budowę Ripoka, więc ta determinacja po pani stronie, dziękuję w imieniu wszystkich stu dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców, którzy są obsługiwani przez związek, to mielibyśmy sytuację, w której nie mamy Ripoka i wozimy odpady siedemdziesiąt sto kilometrów od Kędzierzyna-Koźla, zapewne stawkę dwa razy wyższą niż mamy w tej chwili, albo kilkadziesiąt procent wyższą niż w tej chwili.
Jesteśmy naprawdę dumni z tego, z tego, z tej inwestycji. Inwestycja jest naprawdę, jest, no, jest wzorową tutaj inwestycją. Ja tutaj chciałem podziękować całej mojej załodze, całej, całej załodze właśnie tutaj od strony zamawiającego za wzorową współpracę. Czasy były ciężkie, wiemy, pandemia, wiemy wszystko, co było wokół się działo. Podołaliśmy temu i z tego jesteśmy naprawdę szczęśliwi.
I cieszę, cieszę się również z tego powodu, że byliśmy w stanie Państwa jakby wrzucić kamyczek do Państwa ogródka, bo jestem przekonany, że ta inwestycja nie zostanie pierwszą inwestycją. Rynek jest naprawdę bardzo dynamiczny, bardzo aktywny, dużo się zmienia i jestem przekonany, że inaczej, mam nadzieję, że to nie jest pierwsza i ostatnia inwestycja, którą tutaj Państwa robimy.
Doposażyliśmy linię w kilka urządzeń dość nowoczesnych, zwiększając wydajność i, i też poziom odzysku surowców, między innymi przez, dzięki mm, zabudowaniu separatorów optycznych czy sita bębnowego, separatora balistycznego. Linia jest nowoczesna, ma jeszcze potencjał i też w sumie liczymy na to, że będziemy w przyszłości linię jeszcze mogli razem rozwijać o kolejne urządzenia. Jeśli chodzi o e, pracę człowieka, zostaje tylko doczyszczenie, ewentualnie e, obranie z etykiet, czy ewentualnie zanieczyszczeń, które się mogą tam też dostać. Także jeśli chodzi o tworzywa, są wybierane w pełni automatycznie. Tak samo metale i metale kolorowe, czy, czy aluminium, które wybierają w całości maszyny. Ewentualnie podlegają one tylko doczyszczaniu już gdzieś tam poszczególnych pojedynczych stanowiskach.
Natomiast tutaj nie ma obaw, że ktoś z pracowników poprzez to, że mamy nowoczesną technologię, że ktoś straci pracę, bo absolutnie nie. Ciągle nam brakuje rąk do pracy. Firma się rozwija, to jest jeden z pierwszych etapów, które realizujemy. Chcemy w przyszłości zwiększyć zdecydowanie moce przerobowe, by móc jeszcze większą grupę mieszkańców, no, załóżmy województwa opolskiego, obsługiwać. Docelowo, docelowo zmienimy, po już po zakończeniu testów instalacji będziemy zmieniać pozwolenie zintegrowane, które pozwoli nam zwiększyć przynajmniej do około stu tysięcy ton przetwarzania odpadów przy obecnych siedemdziesięciu dwóch tysiącach, więc to też będzie pole do tego, że niektóre gminy będą, czy będą mogły jeszcze wejść do związku, a, a nam też na tym zależy, ponieważ wolumen będziemy mieli większy, e, mniejsze koszty, więc cały czas, jeśli chodzi o inwestycje, są przed nami, to jeszcze duże inwestycje. Także to jest dopiero taki początek tego, co się dzieje.
No ale to najważniejsze, czyli fundament został zbudowany.
Czyli mamy jeszcze... Tak, ale mamy jeszcze pole tutaj do, do, do różnego rodzaju modernizacji, ulepszeń, usprawnień.
Tak. Tak. I już teraz nawet o tym rozmawiamy.